Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj chciałem ogłosić wynik poprzedniego konkursu, którego sponsorem była firma Aqua Dreams, gdzie można było wygrać właśnie lampkę tej firmy. No i zapowiedzieć kolejny konkurs, tym razem będzie dla większej ilości osób i większa ilość będzie nagród, więc mam nadzieję, że równie licznie albo jeszcze liczniej weźmiecie w nim udział. No ale na początku przede wszystkim Wam podziękuję za właśnie tak liczny udział w tym konkursie, który zrobiłem. Bardzo się cieszę, że tyle osób była nim zainteresowana. No niestety część z Was została na początku zdyskwalifikowana. Przede wszystkim dlatego, że nie udostępniliście tego posta u siebie na tablicach. Niestety się okazało, że tylko około 60 osób u siebie to udostępniło, więc no niestety tylko wśród nich mogłem losować. Warunki konkursu były jasno napisane w opisie poprzedniego filmu. Tutaj również kolejnego konkursu będą warunki w opisie tego filmu. Ja jeszcze myślę, że przypomnę to na Facebooku, żeby było jaśniej, no bo niestety część z Was mogła nie przeczytać opisu. No czasami na takie rzeczy nie zwracamy niestety uwagę. Fajne zdjęcie dawaliście. Niestety lampka jest tylko jedna, a szkoda, ponieważ niektóre zdjęcia były... No, to był naprawdę bardzo ciężki wybór. Bardzo ciężko mi było wybrać przede wszystkim dlatego, że były również, pojawiły się zbiorniki z biotopem Malawi, które również są bardzo ciekawe i nie tylko zbiorniki Malawi, bo jeden zbiorniczek bodajże z Azji tam był. Kolega Daniel wrzucił jakiś Blackwater bodajże, czy coś w tym stylu. Bardzo fajny zbiornik, który również gdzieś tam już widziałem, więc cieszę się, że wzięliście w nim udział. Dobra, nie przeciągając, wygrał ten konkurs kolega Maciej Mateja. Maciej Mateja, bardzo Cię proszę, żebyś się odezwał do mnie w wiadomości prywatnej na Facebooku. Wtedy ustalimy szczegóły właśnie dotyczące tej lampki, którą wygrałeś. Ja jeszcze napiszę na ten temat w posta na Facebooku, żeby było jaśniej i przejrzyściej. A kolejny post to będzie właśnie post konkursowy. Nowy konkurs to jest konkurs dotyczący Przede wszystkim roślin. Zdjęcie waszej najładniejszej rośliny, która wam się najbardziej podoba. Najlepiej, żebyście napisali jeszcze, dlaczego ta roślinka wam się podoba, albo no nie wiem, u mnie najlepiej rośnie, albo coś w tym stylu. Nie jest to konkurs tylko i wyłącznie roślinny, więc jeżeli macie u siebie jakieś ciekawe ryby lub inne zwierzaki, również możecie umieszczać pod tym postem. A to dlatego, że zauważyłem, że właśnie malawiści zaczęli się interesować i mam nadzieję, że uda mi się właśnie dla nich również jakieś ciekawe nagrody w kolejnym konkursie dostać, prawda? To też jest ciekawy zbiornik. Ja, jak wiecie, Blackwater postawiłem. O tym Blackwater myślę, że zrobię wreszcie film, jak się zmobilizuję, jak mi dzieciaki przede wszystkim pozwolą, bo ostatnio przede wszystkim właśnie dlatego, że nie robię filmów, że mam dużo zajęć z rodziną i z domem. No ale dobra. Słuchajcie, no więc konkurs, warunki konkursu będą oczywiście pod tym filmem. Myślę, że jeszcze będę musiał je przypomnieć na Facebooku, żeby było jaśniej, wyraźniej, przejrzyściej, żeby również sponsor był zadowolony. Sponsor powiedział, że zobaczymy, jak duża będzie wasza frekwencja. Od tego również będzie może zależało nie tylko ilość tych nagród, ale jakość. Czyli myślę, że warto wziąć w nim udział przede wszystkim dlatego, że większa ilość osób będzie mogła w nim wygrać. No i myślę, że ciekawe będą nagrody. Dobra, to tyle mniej więcej na dzisiaj, co Wam chciałem powiedzieć. Jeszcze tylko powiem na sam koniec, że te dwa zbiorniki, które widzicie, stoją u mnie na parapecie. One przez całe lato praktycznie nie były w ogóle oświetlane. Teraz je troszeczkę doświetlam. Tą mini szklarnię, no niestety przez ostatnie 3 tygodnie nie oświetlałem i tam rośliny troszeczkę marnieją, więc musiałem znowu zacząć ją troszeczkę doświetlać. Te zbiorniki są praktycznie w ogóle nieruszane. To jak widzicie, zresztą są nieprzycinane. To takie moje doświadczenie z roślinami. Coś się stanie, gdy się nie będzie uważało na rośliny. Przede wszystkim, nie wiem, czy pamiętacie rok temu, jak wyglądał ten zbiornik. Tutaj rośliny tak zarosły, że praktycznie nie było widać w ogóle tego okna i do sufitu sięgały. Przede wszystkim aromatika tak rosła. Przepięknie sięgała do sufitu, pięknie kwitła. Toniny również wysoko wyszły z tej wody, bo tutaj również toniny rosły. Teraz roślinność troszeczkę się zmieniła, przede wszystkim dlatego, że Że zbiornik nie jest nawożony, no to jest głównym powodem. Nie był nawożony przez kawał czasu, rzadko tutaj robię podmiany. Wlewam tylko wodę demineralizowaną, nie, RO, przepraszam, bo z filtra RO, więc wlewam wodę RO i tyle. Żeby ratować, a właśnie, to zrobię może o tym filmik, może mi się uda zrobić filmik, jak ratować zbiorniki właśnie tego typu, gdzie zbiornik po prostu z czasem nam tak ewoluuje, że część roślin po prostu nie chce rosnąć, bo nam pada, prawda? Bo nie ma odpowiedniej ilości nawozów i czy to trzeba nawozić, czy można to w jakiś inny, sensowny sposób zrobić, prawda? No, a szklarnia stoi mniej więcej od kilku miesięcy i też jest tak nieruszana, jest na bazie ziemi ogrodowej, tam sobie rośliny rosną. W wakacje tam jakieś robale chodziły, żuczki, inne rzeczy się zagnieździły, ponieważ jest lekko uchylona, więc miały tam możliwość wejścia, jest ciepło, jest wilgotno, więc jak najbardziej. Ja tutaj tym zwierzakom pozwalam, tam widzicie, pająki są na szybie, więc mogą sobie robić co chcą. Tak samo jak rośliny. Co jeszcze? Jeszcze jedno, na sam koniec. Słuchajcie, nie kłóćcie się i to mówię do YouTube, zwłaszcza akwa youtuberów. Jakieś publiczne kłótnie to jest po prostu jakaś, no straszne. Najlepiej załatwić takie rzeczy między sobą, a nie wywlekać takie rzeczy na forum publiczne, na YouTube. No, niektórzy naprawdę podchodzą do takich rzeczy z niesmakiem, tak delikatnie powiedziawszy. Zresztą nie kłóćcie się, starajcie się nie kłócić w życiu prywatnym. Są ludzie, którzy są specjalnie najmowani po to, żeby uprawiać trolling, żeby specjalnie cieszą się z tego, że mogą wam zepsuć dzień i zniszczyć nerwy. Więc czasami lepiej ominąć jakąś grupę, jakiś forum, czy jakiegoś posta, dać sobie spokój niż angażować się i cieszyć trolla. Bo naprawdę, bo czasami jest tak, że ten troll tylko po to wrzuca jakiegoś posta czy zdjęcie, po to tylko, żeby nas zdenerwować i wyprowadzić z równowagi. A po co nam to? Cieszmy się życiem. Carpe diem. I tym chciałbym zakończyć ten odcinek. No, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego i powodzenia Wam życzę w kolejnym konkursie. Cześć!